Witam wszystkich, tu Pyra w Korei i zapraszam na kolejną lekcję języka koreańskiego. Dziś nauczymy się przedstawiać, mówić, ile mamy lat i skąd pochodzimy. Zapraszam i do dzieła! Jedną z pierwszych rzeczy, których uczymy się, kiedy poznajemy język, jest przedstawianie się.
이름이 뭐예요? 이름이 뭐예요?
To było pytanie oznaczające, jak masz na imię.
이름이 뭐예요? 전화번호 뭐예요? 이름이 뭐예요?
I jeszcze podam Wam wersję trudniejszą, której używamy, kiedy mówimy do kogoś wyższego stopniem lub dużo starszego.
성함이 어떻게 되십니까? 성함이 어떻게 되십니까?
No i teraz odpowiedź. Jak powiecie, jak macie na imię? Podam Wam dwa przykłady. Mam na imię Agata i mam na imię Tomek. Dlaczego tak? Za chwilkę.
나는 아가타예요. 나는 아가타예요. 나는 토맥이에요. 나는 토맥이에요.
Ijejo, jejo. Jak pewnie zauważyliście w tych dwóch przykładach. Jest to odmieniona forma czasownika ida, czyli być. I jejo dodajemy do rzeczownika, tudzież imienia w tym przypadku, które kończy się na spółgłoskę, tak jak Tomek. A jejo dodajemy do rzeczownika, tudzież imienia, takiego jak Agata, kończącego się na samogłoskę. Jest jeszcze wersja grzeczniejsza tej odpowiedzi. Oto ona.
저는 아가타입니다. 저는 아가타입니다. 저는 토맥입니다. 저는 토맥입니다.
Jak widzicie, w przypadku tej formalniejszej formy czasownika ida, nie musicie bać się żadnych samogłosek, spółgłosek, po prostu zawsze jest to imnida. Także polecam używać formy chonen zamiast nanen, ponieważ tak jest grzeczniej. Nieważne, czy użyjecie formy jejo, jejo, czy imnida. Możemy jeszcze powiedzieć moje imię to. Na przykład
내 이름은 아가타예요.
내 이름은 아가타예요. 제 이름은 아가타입니다. 제 이름은 아가타입니다.
I tak jak wcześniej wspomniałam, jeżeli wasze imię kończy się na spółgłoskę, zamiast jejo dodajemy ijejo. W języku koreańskim nie ma takiego dosłownego znaczenia jestem z. Zamiast tego powiemy tak dosłownie przybyłem, przybyłam z.
폴란드에서 왔어요. 폴란드에서 왔어요.
I tak samo będzie brzmiało pytanie. Skąd przybyłeś? Skąd przybyłaś?
어디에서 왔어요? 어디에서 왔어요?
Ktoś może jednak zapytać nas troszeczkę inaczej i wtedy to pytanie oznacza dosłownie, z jakiego kraju jesteś człowiekiem.
어느 나라 사람이에요? 어느 나라 사람이에요?
Na co odpowiemy?
나는 폴란드 사람이에요. 나는 폴란드 사람이에요.
Pytanie, ile masz lat, jest dosyć proste. Brzmi ono:
몇 살이에요? 몇 살이에요? 나는 살이에요. 나는 살이에요. 저는 살입니다. 저는 살입니다.
O liczeniu w języku koreańskim będzie osobna lekcja, ponieważ jest to sprawa dosyć skomplikowana. Dlatego dzisiaj podam Wam tylko liczby do 30, które podajemy przy podawaniu wieku. Ale nie martwcie się, więcej wyjaśnień będzie w kolejnych filmikach, w kolejnych lekcjach koreańskiego.
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Wszystkie słówka, które pojawiły się w tej lekcji, za chwilkę pojawią się również na ekranie.
이름, 이름. 무엇, 무엇. 뭐, 뭐. 어디, 어디. 어느, 어느. 나라, 나라. 사람, 사람. 저, 저. 나, 나. 제, 제. 내, 내. 몇, 몇. 살, 살.
Mam nadzieję, że lekcja się Wam podobała. Jeżeli się Wam podobała, zostawcie kciuka w górę. Kolejna lekcja już wkrótce, żeby jej nie przegapić. Zapraszam do subskrypcji, do obserwowania mnie na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Taka mała wzmianka, mój Instagram to teraz również Pyra w Korei, więc nie musicie się martwić, że jest jakiś inny. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!